Dzień dobry Państwu. Opowieści dawnego Szczecina, które niniejszym inicjujemy, opatrzeć by można dodatkowym tytułem Miasto, które kochacie, a którego nie znacie. Zebrane tu z wielkim mozołem w miejskich archiwach oraz wydobyte tudzież odkupione z prywatnych zbiorów najstarszych mieszkańców miasta historie, to nieodkryte do tej pory sekrety przedwojennego Szczecina, sensacje, ciekawostki, a także zasnute dotąd cieniem mroczne strony wielkomiejskiego życia, takie, w których zaułek, oficyna, nocny bar, cmentarz i piwnica stanowiły tło i kreowały klimat sprzyjający niecnym, a częstokroć wprost przestępczym działaniom. Jak mawiał mój znajomy, nieżyjący już niestety sędzia Heinrich Czapski, każda epoka ma swojego zbrodniarza i sędziego i to, jak często zamieniają się oni rolami, zależy głównie od kondycji finansowej miasta oraz od stopnia zagnieżdżonej w nim korupcji. W opowieściach naszych odkryjemy historie, które nie zawsze odnalazły swój epilog w sądzie lub w lokalnej prasie, gdyż albo zostały ujawnione, a następnie zatuszowane po zakończeniu działań wojennych, lub ich bohaterowie w porę zdołali ujść wyroczni za Bug albo za Odrę, tudzież odnaleźli swój azyl w obrębie któregoś z cmentarzy. Stąd wielką dumą miasta zawsze były szczecińskie cmentarze oraz mniej nieco znane parki, skwery i domowe ogródki, gdzie trup słał się często, gęsto i obficie, dodając miejskim zaułkom uroku poprzez nad wyraz wybujałą roślinność, jak na ten przykład znane w całej już Europie szczecińskie magnolie. Jakkolwiek było, wszystko, co tu powiemy, naprawdę się zdarzyło. Dzisiaj odkrywamy nieznaną do tej pory historię powstania jednego z najsłynniejszych szczecińskich pomników Sediny oraz jego twórcy, wybitnego rzeźbiarza Ludwika Mancela. A więc Sedina i jej przyczyna.
Ludwik Mancel, profesor, artysta, rzeźbiarz, rysownik, prezes berlińskiej Kunstakademii, przykładny obywatel i subtelny erotoman, pasjami lubił wodę i wszystko, co z wodą związek, jakowyś miało. Oficjalnie był mieszkańcem Berlina, ale pomieszkiwał nad Odrą, gdyż lubił szmer wody, plusk fali pod kadłubem statku i szmer deszczu na rzece. Od dziecka regularnie posikiwał do łóżka i nie dlatego, że miał tak zwane słabe trzymanie, ale z powodu, iż lubił mokrość samą w sobie oraz wilgoć we wszystkich jej odmianach i postaciach. Jak nie trudno się domyśleć, był samotnikiem, gdyż pociąg ku wodzie, który manifestował się między innymi nocnym moczeniem, skutecznie odstraszał płeć piękną od związku z mężczyzną, który za pomocą własnych zasobów wilgoci zamieniał regularnie wspólne łoże w tratwę, kajak lub w gondolę, podśpiewując dodatkowo podczas erotycznych zbliżeń fałszywym głosem barkarolę. Dodać tu można jako ciekawostkę, iż grę wstępną inicjował, zlewając swoją wybrankę wiadrem zimnej wody i krępując jej członki strażackim wężem oraz okładając ciało kochanki, no tudzież wybranki, zakiszonymi w dębowej beczce wodorostami, w których pod wodną lilią żaba, a także jaszczurka trafić się mogła. Ceniony obywatel i akademicki wykładowca, jakim był profesor Mancel, wraz z upływem czasu gryzł się wciąż bardziej swoją wilgotną przypadłością, która uniemożliwiała mu założenie poprawnej rodziny i pozostawienie po sobie progenitury. A gryząc się, gorzkniał wciąż bardziej, dziwaczał i popłakiwał nocami, co przynosiło mu chwilową ulgę, gdyż sen na mokrej poduszce łagodził nieco ból przymusowej mizantropii oraz poczucie odrzucenia. Wieczorami siadywał nad kartką papieru i rysował różne przedmioty związane z wodą, jak konewki, węże strażackie, pampersy lub młode dziewczęta występujące w wodewilu. Pewnego dnia kupił w kiosku przy Mittwochstrasse siedem paczkę plasteliny i do późnych godzin nocnych wygniatał z tejże skomplikowane kształty armatury wodnej, wodne ujęcia, a także wodotryski i fontanny.
Kilka projektów owych nocnych prac przedstawił wkrótce za namową przyjaciela, który podczas jednej z wizyt odkrył przypadkiem nową namiętność profesora podczas berlińskich dni fontanny, co przyniosło mu duże uznanie w kręgach uchodzących za artystyczne. Owo uznanie było wystarczające, aby zaproponować profesorowi wykonanie fontanny w Szczecinie, na który to obiekt powstało zapotrzebowanie w związku z otwarciem basenu wschodniego i portu wolnocłowego w mieście. Szukając natchnienia w warunkach wilgotnego otoczenia, profesor Manzel wybrał się na przejażdżkę kajakiem po Große Reglitz. Podczas przejażdżki zerwała się nagła burza i wiosłując zawzięcie w stronę brzegu, profesor zauważył w pobliżu żaglówkę z kilkoma osobami na pokładzie. Żaglówka walczyła z wysoką falą, a przy żaglu w poszarpanej szacie, z głową uniesioną ku górze, w pozycji dumnej, silnej, pewnej, przeciwstawiającej się burzy i niebezpieczeństwu, Ludwik Manzel rozpoznał swoją sąsiadkę, kwiaciarkę Reginę Kirschbaum. Oszołomiony odwagą oraz urodą młodej kobiety, a nadto perlistą wilgocią jej stojącej w zacinającym deszczu postaci, profesor przybił do brzegu w miejscu, gdzie zacumowała żaglówka kwiaciarki, po czym niepomny na profesorską godność rzucił się publicznie na nią, chcąc poczuć mokrość jej szaty i ciała oraz wycisnąć z odzieży nadmiar grożącej rychłym przeziębieniem wilgoci. Opacznie odczytując zamiary profesora, mąż Reginy oraz para znajdujących się już na brzegu znajomych rzuciła się na ratunek pięknej kwiaciarce. Ich naturalny, szlachetny odruch okazał się fatalny w skutkach, gdyż profesor, jak zwykle podczas samotnych wypraw, zaopatrzony był w pistolet samopowtarzalny Walter siedem sześćdziesiąt pięć, za pomocą którego, nie zastanawiając się ani przez moment, położył trupem dwoje znajomych, a następnie wymierzył do męża Frau Kirschbaum. Niestety, w tym momencie kwiaciarka skoczyła, aby osłonić ciałem swojego ślubnego mechanika samochodowego, zatrudnionego aż do owego feralnego dnia w Gebrüder Stowa Fabrik für Motorfahrzeuge.
W ten oto sposób Ludwik Mancel położył trupem ostatecznie całą załogę żaglówki, w tym swoją nowo ukochaną Reginę Kirschbaum. Po wstępnym ochłonięciu Ludwik Mancel zakopał męża oraz znajomych Reginy, a ją samą przykrył brezentem i po niemałych perypetiach dostarczył do swojej pracowni rzeźbiarskiej przy Mittwochstrasse trzynaście. Tamże, pozostając w głębokim amoku oraz w głębszym jeszcze natchnieniu, mając wciąż przed oczami postać pięknej kwiaciarki walczącej z falami, wyrysował kształt przyszłego pomnika na ścianie pracowni, wyposażając postać męża Reginy w swoje oblicze. Chciał w ten sposób pozostać przy niej, u jej mokrych stóp i obryzganych świeżą falą kolan, dzieląc z nią niebezpieczeństwo i jednając się poprzez wilgoć rozfalowanej rzeki. Łukając nieustannie nad ciałem kwiaciarki, zalał ją gipsem z gipsową formą oraz gotowymi rysunkami. Jeszcze tego samego dnia zlecił wykonanie pomnika w pracowni odlewniczej Hugo Bettelheima przy Blumenstrasse osiem. W taki oto sposób niewinny spływ kajakowy znalazł swój finał i ucieleśnił się w dziele Ludwika Mancla, który za swoją nieopanowaną namiętność oraz wielokrotną zbrodnię otrzymał złoty medal w Berlinie i europejską sławę. Fontanna Mancla, nazwana później Sediną, odsłonięta została dwudziestego trzeciego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku w obecności cesarza Wilhelma drugiego. Nikt nie podejrzewał, że wewnątrz monumentalnej rzeźby znajduje się zamknięte w kamień smukłe ciało młodej kwiaciarki Reginy Kirschbaum. Ludwik Mancel pochowany został dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku na cmentarzu Südwestkirchhof Stahnsdorf pod Berlinem. Jedyną karą, jaka go już po śmierci spotkała, poza być może karą Bożą, było pochowanie go w najsuchszym zakątku cmentarza. No, ale to się także innym, żyjącym w pełnej cnocie niekiedy przydarza. Dziękuję Państwu za uwagę.